Jak wam coś powiem, to za chwilę zawrzeją. Znowu będą spinali ostrogi na swoich koniach. W latach 60., 70. duchowym przywódcą w Niemczech był kardynał Döpfner. On to wprowadził na jego rozkaz, wprowadzono komunię świętą na rękę. Dziś możecie jechać do Niemiec, szukać rodziny kardynała Döpfnera, bo to przyszedł z otchłani czyśćca, błaga o modlitwę i bardzo cierpi. Rodzina w swoich ogrodach wybudowała kaplicę, mają tam kapłana, powstała grupa modlitewna i modlą się non-stop za kapłanów i za swojego wujka i krewniaka. Wielkie nieposłuszeństwo względem Boga, względem Kościoła sprawiło, że kardynał zmarły Döpfner przyszedł do krewnych, objawił się, powiedział, jak cierpi i za co. Nasi rycerze mają kontakt z tą grupą. Cisza na eterze.